Nie! Nie!
Biegnij! Co za chore bydle z ciebie!
Hej, cześć, siemano wam wszystkim ludzie, z tej strony Jack, witam się z wami bardzo serdecznie w kolejnym odcinku Zagrajmy w Until Dawn. Jest to pierwszy i przy dobrych wiatrach, jak dobrze pójdzie mi z montażem, jedyny odcinek bonusowy do tej gry, w którym pokażę wam zdobycie wszystkich pozostałych w tej grze jeszcze trofeów. Ej, ty w ogóle teraz zauważyłem, że chyba ten totem, który tu się przewija, to jest cały czas tylko ten totem głodu. <laughs> Dobra rzecz. Ale okej. Najpierw zdobędziemy dwa trofea za, po pierwsze, przejście ponowne <clears throat> prologu i po drugie, <clears throat> za zdobycie w tym miejscu jednej rzeczy, którą pominąłem w moim pierwszym nagraniu, a o której już parę razy wspominałem. Dobra, widzimy się już po cięciu. Jak mówiłem, to będzie taki odcinek po prostu na sklejkę z brakujących trofeów. Więc sorry, jeśli będzie się to dziwnie wam oglądało. No ale tak to już wygląda. Tutaj są te drzwi, o których wspominałem, żeby iść do totemu. Są to też te same drzwi, którym jako Chris później wychodzimy szukać Ashley. Trafiamy tam do tej aranżacji Josha. To po prostu wychodzicie, idziecie na dwór i tam gdzieś po prostu na ziemi leży totem. Nie będę teraz tego pokazywał, no bo de facto po prostu nawet nie na ziemi, po prostu tam jak skakał ten jeleń, to przed tym płotem będzie leżał totem. Także jest to ciężkie do pominięcia. O, a tutaj zaczynamy od razu od pierwszego trofeum, które mogłem zdobyć już na pierwszym podejściu do gry, bo pozostałe punkty interakcji znalazłem. Mamy tutaj ostatni punkt. Proszę bardzo. Olśnienie. Znajdź wszystkie nowe punkty interakcji na górze Blackwood. 70% ludzi to znalazło. Ja niestety byłem w tych 30, którzy... Dobra, nie, w sumie nie. 30 to tego nie ma w ogóle. Ja jestem w tym procencie, który tego za pierwszym razem nie zdobył. No i możemy sobie teraz przejrzeć wszystkie też te foteczki. Mamy tutaj ogólne zdjęcie z imprezy. Josh z siostrami w wagoniku. Matt i Ashley w randomowym momencie imprezy. Tutaj kolejne randomowe miejsce. W sensie randomowy czas imprezy, ale u Hany w pokoju. No i tutaj kto jest autorem <laughs> tego drag queenowania Chrisa. No i to wszystko.
Dobra, no to tyle dobrego, że nie muszę cały czas ponownie gry przechodzić, aby to mieć. No tutaj momentalnie gra mnie nawraca. No ale dobra, to już wszystko znamy. To wiecie co, widzimy się na końcówce prologu, gdzie będziemy gadali sobie z analitykiem, bo to dopiero będzie coś nowego.
Tak jak mówiłem, nie możesz już zmienić tego, co się stało. Możesz wpłynąć tylko na przyszłość. Przyjmij to i idź do przodu.
No i dobra, widzimy się już po cięciu. To jest, zobaczyliście ten jeden drobny wycinek tego, co powiedział nowego, przebijając trochę czwartą ścianę. No i co? W tym momencie to będzie wszystko, więc sprawdźmy, czy jak wyjdę do menu głównego, to czy będę mógł wybrać kolejny epizod? Mogę, świetnie. Dobra. No to lecę do epizodu drugiego, no bo tam został mi do znalezienia ostatni totem. <clears throat> Okej, widzimy się w kolejnym odcinku, w kolejnej części tego materiału. I proszę bardzo, oto przed nami ostatni totem, którego nie mam bladego pojęcia jak nie zauważyłem, przychodząc w tą grę pierwszy raz. Ale chyba po prostu za bardzo się rozproszyłem tą gadką Emily. O, jeszcze nawet w miarę szybko znajdziemy, widzę chyba miejsce. Czy to omen? To trofeum za zgarnięcie wszystkich totemików. No to teraz tak. Mnie czeka teraz dojście, właściwie to przejście do któregoś chaptera fabuły, ale tak jak mówiłem, zanim to nastąpi, obejrzyjmy pełen już film na temat wydarzeń z przeszłości.
Wiele lat temu mój dziadek polował na dotkniętych klątwą, ale jeden mu się wymknął. Najgroźniejszy z nich wszystkich, Macapitiu. Był tak potężny, że nawet dziadek nie zdołał go pokonać. Jakiś czas później na górę zawitali poszukiwacze, otworzyli kopalnię i rozpoczęli wydobycie, ale pewnego razu kopalnia się zawaliła, a klątwa została przebudzona. Dziesiątki mężczyzn utknęło tam bez jedzenia i światła. W ciemności zrodził się potworny głód. Nieludzkie pragnienie doprowadziło ich do szaleństwa.
Uczyniło z nich morderców, kanibali, potwory jedzące ludzkie mięso. Jeśli ktoś zgładzi takie monstrum, jego duch uchodzi z ciała, przemierza góry niczym złowrogi wiatr i czeka na okazję, by opętać kolejną osobę. Nie ma sensu ich zabijać, próbowałem. Lepiej je uwięzić, postraszyć ogniem. Po tych wszystkich latach, po tylu nieudanych polowaniach, Makkhapitiu wciąż był na wolności, zupełnie poza moim zasięgiem. Aż pewnej nocy, mniej więcej rok temu, w końcu jednak go dostrzegłem. Ale tej nocy nie byliśmy w lesie sami. Podczas gdy ja tropiłem Makkhapitiu, on tropił kogoś innego.
Nie! Nie!
Wasze przyjaciółki przez niego spadły w przepaść.
Kurwa! Odsuń się!
Nie mogłem zrobić nic,
Kurwa! Nie!
żeby im jakoś pomóc. Ale mogłem je pomścić. Schwytałem wreszcie Wendigo i go podpaliłem. Makkhapitiu był martwy.
O kurwa, ja pierdolę! Jessica! O mój Boże! O mój Boże! Jess! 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 Jessica! Jessica! Jess! Nie! O do chuja! Kurwa, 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 kurwa! Ja!
No już. Okej. Kuźwa. Nie, nie, cholera, nie! Dajesz, dajesz! No ruszaj się, Mike. Jessica! Jessica! Jess! Jessica, idę! Już idę! Jessica! Jessica!
Pomóż mi! O nie! Michael!
Jess! Nie! O Boże! Nie, Jessica! O mój Boże! Jess! Jess! Wszystko okej?
Pomóż.
Jessica! A? Co jest, kurwa?
Okej. O kurwa! Tam jest. Niech to! Zatrzymaj się, cholerstwo. Musi się udać! O Boże, Boże, Boże! O kurwa.
Okej, Ziomek stracił dynkę, no to strzelamy w niego.
Udało się. O kurde, zabiłem go. A nie, nie, leżeć!
Ej, co? Jak to ciało jest w całości? No idea. Dobra, refleks. Tutaj muszę oczywiście
A, żryj to!
<clears throat> w dobry sposób zrobić, w sensie inaczej, muszę przetrwać QTE, ale jest zasadnicza różnica między pierwszym przejściem gry, a tym. Bo w tym strzeliłem do Ashley. Tak więc zdobędziemy trofeum przez to, że Chris tutaj zginie. Bo Ashley się zawaha.
Aż, aż! O Jezu, dzięki, błagam, puść mnie szybko! Aż, to coś...
Chris! Nie!
Aż! Aż! O ja pier...
O mój Boże!
O Jezu.
Chris!
Wszystko okej? Dobra. Chodźmy, chodźmy. Chodźmy do piwnicy.
Koszmar z ulicy Jesionu. <laughs> Czyżby nawiązanie do koszmaru z ulicy Wiązów? Możliwe. Okej, widzimy się po kolejnym cięciu. Teraz powinno wpaść trofeum za uratowanie Jessiki bez zrąbania QTE. Mamy to. Okej. No to teraz zdobędziemy kolejne trofeum za otwarcie tego włazu. Co biorąc pod uwagę, co mówiła Jessica w zakończeniu, że to nie ona krzyczała, raczej na pewno da się przewidzieć, co takiego się stanie, kiedy tę klapę otworzę. No siema. Okej, nie powiem. To było szybkie. Okej, no i w tym momencie jesteśmy w drodze po jedno z przedostatnich trofeów, mianowicie o trofeum, aby przeżyli tylko i wyłącznie Matt oraz Jess. Czyli w tym momencie Mike musi dostać oklep. Srogi bo srogi, ale oklep, a sam musi zginąć. No. I mamy scenę z totemu.
Ha? Ha? Miło było chujku jeden?
Proszę bardzo. Tylko Matt i Jessica przetrwali do świtu. Serio? 91% osób to zrobiło? Jakim cudem? W sensie, abstrahując od tego, że ktoś robił celowo. Jak wiele osób za pierwszym podejściem do gry odblokowało to trofeum? Okej, zaczynamy z drobną nowością. Wszyscy poza tą dwójką nie żyją.
Sam wie. Już!
Tak więc zamykamy drzwi, mimo iż niewiele to da. No i spadamy. No i teraz tylko tego nie zepsuć. Bo nie mam ochoty oglądać ponownie trzeci, czwarty raz z rzędu tego samego. Nie dlatego, że gra mi się nie podoba, po prostu irytuje mnie, że muszę to czwarty raz przechodzić, żeby konkretne trofeum odblokować.
Stój. Ani kurwa drgnij, słyszysz?
Bo za którymś razem coś mi nie wychodziło. A teraz dla tych ciekawych, o co mi chodzi. No to uwaga, w pierwszym podejściu była tu Emily, która myślałem, że zginie, jeśli odpowiednio późno zareaguje. Otóż nie. Emily sobie na spokojnie przeżyła, wyleciała, więc od razu musiałem przechodzić ten chapter ponownie. Dlatego, że Emily musiała jeszcze zginąć wcześniej. Później, co się wydarzyło? Później, jak już wszyscy byli martwi z Emily zabitą jeszcze o wiele wcześniej, dla pewności, no to co się okazało? Okazało się, że Mike musi zostać najpierw obity, a sam dopiero później zabita. Bo myślałem, że jeśli najpierw sam zostanie zabita, a to Mike i tak dostanie później oklep. Oj, w wielkim byłem błędzie. Także to jest na razie trzecia, nie czwarta próba do tego trofeum. I jak Boga kocham, niech to teraz wyjdzie.
No i okej, to w tym momencie po prostu Mike dostaje oklep, ja skopuję eventa, no i zgarniamy dwie ostatnie trofki, czyli wszyscy nie żyją oraz platynę za zdobycie wszystkich. A dla was jeszcze w ramach ciekawostki wszystkie śmierci, do jakich doprowadziłem i sposób, w jaki do nich doprowadziłem w tym podejściu. Nie, ale nie ma baton, by się z tego nie wylizał. Wendigo raczej jak już walnie i nie chce zabić od razu, to na spokojnie tak cię poharata, żebyś na pewno mu nie uciekł.
Ha? Ha? Miło było, chujku jeden?
A, tutaj jeszcze na szybko mogę wam pokazać skutki chaosu. Czyli... A, proszę, tutaj widzę jest update ogólnie o wszystko, o wszystkie śmierci, to fajnie. Czyli tak, Sam zabita przez Wendigo w schronisku, Mike obity przez Wendigo, ale powiedzmy, że wysadził się sam, Ashley z uwaloną dyńką, Emily, no zaraz to zobaczycie, ale no wyłupaniem oczu to bym tego nie nazwał, <laughs> bo z wyłupanymi oczami da się jeszcze chyba żyć. No przynajmniej Samson jakoś w Biblii żył. Też nie do końca wiem jak, ale jakoś żył. No, tutaj Chris zginął nim dobiegł do schroniska. No bo jak mówiłem, w tym podejściu <clears throat> uśmierciłem go specjalnie wcześniej. Nie, wróć, jego akurat nie wspominałem. No ale jego też uśmierciłem wcześniej, no bo podejście, które właśnie było to, że Ashley się zawahała, no to... No niestety. Tam Emily była w schronisku razem z Matem, Boże, z Mike'iem i Sam, przez co uciekła i by przeżyła. Tak więc oto najmroczniejsze zakończenie tej gry. Czyli wszyscy, włącznie z Joshem, są martwi.
Widzimy cel. Główny budynek kompletnie zniszczony.
Nadal nie znaleźliśmy nikogo z ocalałych.
I nie znajdziecie. To już jest koniec. Nikt nie przetrwał do świtu. <laughs> W 100%. <laughs> No i trofea Symfonii Grozy, czyli wszystkie zdobyte achieve'y pozostałe.
Kurwa! Nie!
No, to ja już się z wami żegnam, a dla was na koniec wszystkie śmierci na tym przejściu.